Pewnie wiedziałeś, że stewardessy dostają pieniądze tylko za czas w powietrzu, ale ile czasu faktycznie spędzamy w pracy? Dzień zaczynamy od trzeciej rano energetykiem, który nie jest reklamą, choć mógłby nią być, i śniadankiem. Kiedyś jadłam śniadanie dopiero na pokładzie, ale odkąd latam jako szefowa nie mam za bardzo na to czasu, więc no trzeba znaleźć go w domu. Moim ulubionym zajęciem o czwartej rano jest budzenie sąsiadów obcasami. <laughs> No i idziemy do pracy. Dzisiaj robimy cztery loty, z czego mamy osiem godzin nalotu. Zegarek odpalam po przejściu przez kontrolę bezpieczeństwa i od tego momentu będzie liczył nasz czas pracy. Na wstępie chciałam zaznaczyć, że ja się tym filmem ani nie chwalę, ani nie żalę, a nasze stawki godzinowe są dużo większe niż te standardowe na ziemi. Film jest w celach humorystyczno-edukacyjnych. Minęła prawie godzina, odkąd jestem w pracy i teoretycznie minutę temu powinniśmy wystartować, ale niestety złapaliśmy slota, czyli to taka kolejka na start przydzielona przez kontrolę lotów. Na szczęście po chwili udało się wystartować i tu już jesteśmy w powietrzu, gotowi na pierwszy serwis. Potem sprzedaliśmy trochę perfum i miałam chwilę na wypełnienie dokumentacji, którą muszę zrobić, lecąc na pozycji szefowej. Lot trwa niecałe dwie godziny, więc to już przygotowanie do lądowania i otwieramy drzwi w Paryżu Beauvais. Machaliśmy załodze z Modlina i czekamy na pasażerów, to niestety złapaliśmy kolejnego już sporego slota, więc miałam czas zjeść w oczekiwaniu na start i witam się z wami z Wrocławia, skąd zabieramy pasażerów do Neapolu. W drodze do Neapolu zjadłam obiad, ale byłam zbyt głodna i zapomniałam go nagrać, więc tutaj puste pudełko. W Neapolu na szczęście przywitały nas widoki na fajne samoloty i śliczne słoneczko. No i nareszcie zamykamy drzwi na nasz ostatni lot w drodze powrotnej do Wrocławia. No i jesteśmy, tak się przedstawia czas końcowy, a czas nalotu to osiem godzin i dziesięć minut. Pa!